Witam serdecznie, na tym wideo pokażę Mondeo MK4, samochód z końca produkcji, kwiecień 2014 roku, pierwsza rejestracja, 2.2 TDCI, 200 koni mechanicznych, bardzo dobry silnik. No i automatyczna skrzynia biegów, DuraShift, nie jest to Power Shift, jest to klasyczny automat. Pracuje bardzo ładnie, 311 w tej chwili kilometrów, 311 tysięcy kilometrów przebiegu. Przebieg jest udokumentowany do samego końca. Auto sprowadziłem od pierwszego właściciela w Niemczech. Fajnie wyposażona wersja, bezwypadkowy egzemplarz. Zapraszam na rzetelny opis zalet i wad sprzedawanego egzemplarza. 311 tysięcy, a więc dla wielu klientów w Polsce nieakceptowalny przebieg. Już taki mamy klimat, że jak jest ten przebieg za duży, to jest płacz, jak jest około 200 tysięcy, to również jest płacz, bo wszystkie tyle mają.
Proszę wprowadzić w telefonie kod PIN, który pojawił się na wyświetlaczu radia.
Jak jest poniżej 150 tysięcy, to też jest niedobrze, bo niemożliwe, żeby 10-letni diesel miał taki przebieg. Otóż, proszę Państwa, przebieg jest do końca udokumentowany. Minimalne ślady użytkowania są na kierownicy, nie była ona ponownie obszywana, nie była ona lakierowana. Nawigacja, kamera cofania, grzane fotele, elektryczne, sterowane fotele z pamięcią ustawień w fotelu kierowcy.
Proszę wprowadzić w telefonie kod PIN.
Tapicerka wygląda naprawdę bardzo ładnie, nie ma tutaj przetarć, jakieś tam drobne zabrudzenia. Elektryczny szyberdach, tempomat zwykły, LEDy do jazdy dziennej, ksenony, wszystkie szyby w prądzie, składane lusterka, obydwa sprawne. Samochód jest bezwypadkowy, tak jak też mówiłem na wstępie. Lakierowane miał trzy elementy, nigdzie nie posiada szpachli. Lakierowanie było robione w Niemczech, ja w tym samochodzie nic tutaj w Polsce nie malowałem. Naprawdę wnętrze tego Forda nie wygląda na taki przebieg, jest bardzo zadbane. Samochód nie ma żadnych głębokich rys, ma jakieś tam normalne mankamenty i ślady użytkowania, tak? Na przykład odpryski od kamieni na przednim zderzaku czy na masce, no bo przy takim przebiegu takie ślady być muszą. Trzy lakierowane elementy to są dwa przednie błotniki, tutaj mamy w okolicach 160-240 mikronów i lewy tylny błotnik tam jest między 160 a 200 mikronów. Wszystkie inne elementy mają w okolicach stówki. Wszystkie drzwi, W fabrycznym lakierze. Doły drzwi wyglądają bardzo ładnie, samochód nie ma rdzy. Jest to egzemplarz z dobrego regionu Niemiec, Dolna Saksonia. Kamera cofania jest sprawna, klimatyzacja jest sprawna. Samochodem przejechałem jak dotychczas chyba jakieś 360 km. Nie ma z nim żadnych problemów. Ksenony świecą bardzo ładnie, LEDy działają, Parktronic, wszystko to, co jest na wyposażeniu, to jest w aucie sprawne. Przednia szyba jest fabryczna z 14 roku. Wygłuszenie jest kompletne. Tutaj plastiki wyglądają bardzo ładnie. Uchwyty lamp nie są połamane. Tutaj jest wlepka z wymiany rozrządu 222 tysiące w 2022 roku. Także na rozrządzie jest zrobione 9 dych, także zalecałbym jego wymianę po zakupie. Przeprowadzić sobie wymianę rozrządu, komplet filtrów i płynów eksploatacyjnych i samochodem można bezproblemowo tłuc kolejne kilometry. No i teraz chyba największy atut Mondeo MK4 to ogromny bagażnik. Ogromny bagażnik. Regularne kształty. Tutaj mamy zestaw naprawczy, wzmacniacz. Zestaw głośno mówiący jest w samochodzie, tylna klapa nie jest elektryczna. Dostęp bezkluczykowy, dwa kluczyki. Przednia szyba też jest podgrzewana w samochodzie. Mondeo można obejrzeć w Ostrowcu Świętokrzyskim. Pełna oferta, więcej zdjęć, tam też są zdjęcia dokumentów serwisowych na stronie www.git-auto.pl. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.